Naszym gościem jest pan Jacek Władysław Bartyzel, wiceprezes Federacji dla Rzeczpospolitej.
Dokładnie. Dzień dobry.
Panie Jacku, chcieliśmy pana zaprosić do takiej zabawy, gdzie pan będzie przewidywał wynik Konfederacji w wyborach do Unii Parlamentu. Proszę wpisać jakieś swoje przesłanie, oczywiście tego nikomu nie pokazywać. My tą karteczkę zapieczętujemy, schowamy i odczytamy podczas wieczoru wyborczego. No oczywiście proszę postarać się, żeby te wyniki były jakieś takie w miarę realne, bo jeśli nie będą, będziemy się śmiali z pana.
Dobrze. Czyli zapisuję i nie pokazuję, tak?
I w międzyczasie, tam nie wiem, czy ma pan podzielność uwagi?
Już zapisałem.
Dobra.
Już zapieczętuję w takim razie.
Tutaj mamy redakcyjne koperty.
Do komisji.
Panie Kubie, Jakubie, proszę schować, zapieczętować, podpisać. Chętnie się popytam, co się dzieje w Federacji dla Rzeczpospolitej. Czy to jest organizacja oddolna, czy wodzowska? Jak to wygląda?
To znaczy ja takiego podziału właściwie bym nawet nie stosował, tak? No wiadomo, pan Marek Jakubiak jest liderem, ale to nie było na zasadzie takiej, że pan Marek Jakubiak powiedział, teraz będzie moja partia, prawda? Przeciwnie, pan Marek Jakubiak bardzo jasno mówił, że on chce współpracować z ludźmi, że on chce łączyć, prawda, Polaków, patriotów. Ja z kolei od dłuższego czasu, od wielu miesięcy, jeszcze wiele miesięcy zanim zacząłem współpracę z panem Markiem Jakubiakiem, wiedziałem, że jest potrzeba nowej siły politycznej, która będzie wolnościowa, naprawdę wolnościowa, zwłaszcza wolnościowa gospodarczo, ale wolnościowa też w sprawach wolności osobistych, tego, żeby państwo zajmowało się dobrem wspólnym, a nie ingerencją w życie jednostki, ale też patriotyczna, tak? To znaczy wolność nie oznacza tego, że odrzucamy naszą tożsamość. Nie, właśnie jesteśmy wolnymi obywatelami, którzy tworzą wspólnotę, którzy tworzą wspólnoty te małe, naturalne, typu rodziny i tak dalej, ale którzy są częścią dużej wspólnoty narodowej, prawda? Wiemy, czym jest dobro jednostki, wiemy, czym jest dobro wspólne. Federacja dla Rzeczypospolitej dokładnie tydzień temu w Sejmie odbyła się konwencja programowa Federacji dla Rzeczypospolitej, gdzie ogłosiliśmy program Federacji dla Rzeczypospolitej. Ten program koordynowały dwie osoby. Ja jako wiceprezes partii i szef Rady Programowej i pan Artur Zawisza, który jest drugim wiceprezesem partii i był też wiceprzewodniczącym Rady Programowej. Założenie było takie, ja jako ten liberał, ja się nie wstydzę tego słowa, bo dla mnie liberał to nie jest ten lewak, tylko liberał to jest ten, który kocha wolność, i pan Artur Zawisza, kojarzony ze środowiskami konserwatywnymi, narodowymi. I w ten sposób udało nam się stworzyć świetną syntezę. Nasz program nosi tytuł Patriotyzm i wolność, tak? Podzieliliśmy go nawet na rozdziały patriotyzm I rozdział patriotyzm, rozdział wolność, rozdział patriotyzm pokazuje to, co jest naszą tożsamością, tak? To, co jest naszą polską tożsamością i jak powinno wyglądać nasze państwo, tak? Jak państwo powinno dbać o dobro wspólne, jak powinno być zreformowane. Tam są radykalne reformy konstytucyjne w tym programie. Tam jest wizja ustroju prezydenckiego, ale także bardzo silnej partycypacji obywatelskiej z referendami, głosami elektorskimi, wetem obywatelskim i tak dalej i prawdziwą reformą sądownictwa, nie upolitycznieniem sądownictwa, jak robi PiS, ale reformą sądownictwa, bo to sądownictwo działa źle. I rozdział wolność, tak? Rozdział wolność, który mówi o tym, że państwo się nie powinno wtrącać w prywatne sfery życia jednostki, ale także w prywatne sfery życia rodziny, bo to też jest rzecz, gdzie państwo nadmiernie ingeruje, prawda, w te przywileje tych naturalnych wspólnot, ale także naprawdę wolnościowy program gospodarczy. Ja rzeczywiście w tym programie gospodarczym kładłem bardzo silny nacisk na wolny rynek, na defiskalizację życia społecznego. Jestem przekonany, że to jest najbardziej wolnorynkowy program, jaki ma jakakolwiek partia polityczna w Polsce. Oczywiście on się wpisuje właśnie w tę konfederację, która łączy środowiska wolnościowe i patriotyczne. My jesteśmy środowiskiem i wolnościowym, i patriotycznym. No i mamy naprawdę jedną rzecz jednak z tego programu bardzo chcę wspomnieć, właśnie na temat podatków. Tak? No, obywatele nie mogą być okradani, dlatego program zakłada likwidację podatku dochodowego, likwidację ponad setki różnych mniejszych podatków o marginalnym znaczeniu, ale także, to jasno mówimy, że żeby trwale obniżyć podatki, musimy obniżyć wydatki i w naszym programie jest postulat, by wydatki nie wynosiły 43% produktu krajowego brutto, a poniżej 30% i by te 30% wpisać do konstytucji. Patriotyzm i wolność to jest idea przewodnia Federacji dla Rzeczypospolitej, którą się zgadzam ja, Marek Jakubiak, Artur Zawisza, ale gdzie się zgadzają też setki czy tysiące działaczy Federacji w całej Polsce. Ten program został przyjęty demokratycznie w e-votingu.
To ja spróbuję zadać w takim razie trochę trudniejsze pytanie. Jaki ma pan stosunek do ofensywy środowisk LGBT, które chcą wprowadzić seksualizację do szkół w kontekście tego, że no, kiedyś pan uczestniczył w paradach równości?
Ja rozumiem i rzeczywiście swój pogląd na ten temat rewiduję. To nie jest tak, że ja nie będę mówił, prawda, żeby ich karać, czy żeby im odbierać prawa. Oni są, i tutaj może powiem to, co się tym najbardziej konserwatywnym środowiskom nie spodoba, ale oczywiście oni mają prawa i wszystko to, co dotyczy ich wewnętrznych spraw, powinniśmy respektować. Natomiast miały rację te środowiska bardziej, prawda, konserwatywne, miały rację, że niestety, ale za ich postulatami dotyczącymi tolerancji, wolności i równości idą postulaty lewicowe, które tę granicę faktycznie przekraczają. Dlatego rzeczywiście żałuję tego udziału w tych paradach równości. Nie dlatego, żebym chciał im odebrać ich prawa i ich wolność do czynienia tego, co robią z własnym życiem, bo tę wolność jako wolnościowiec jak najbardziej podkreślam i i utrzymuję. Natomiast jest rzeczywiście prawdą, że te postulaty typu ta karta LGBT, ona ingeruje w prawo rodziny, tak? Ona ingeruje w prawo rodziców do wychowywania własnych dzieci. Rzeczywiście, jak się pojawiają postulaty adopcji, to faktem jest, że to jest naruszenie praw już osoby trzeciej, tak? To już nie jest sprawa tych dwóch panów czy tych dwóch pań, które są ze sobą, to już jest sprawa naruszenia prawa osoby trzeciej, no do życia, jeśli nie w rodzinie naturalnej, no bo wiadomo, że dzieci adoptowane z jakichś powodów mniej być nie mogą, to przynajmniej do tego by miały tę namiastkę rodziny. Dlatego rzeczywiście mówię, w tym aspekcie swój pogląd na ten temat, można powiedzieć, zrewidowałem, to znaczy po prostu musiałem przyznać im rację.
Ja dziękuję bardzo, jestem usatysfakcjonowany tym wyjaśnieniem. Nie wiem jak państwo.